Serdecznie witam na naszym nowym Gosią kanale Polska! Gosia, przywitaj się!
Dzień doberek, LML.
No dobra. Ja teraz będę grał Gosią grę. Ja będę grał Sensi 1 i Gosia 2. I oto dzisiaj będzie chodziło naszej grę. Tu teraz widzicie naszym małym Auschwitzem. Więc taką grę dzisiaj gramy dwóch sensową. Pierwszy ja i drugi Gosia. Nie jest to fajnie? Chcesz jeszcze Gosia już?
Mhm.
Okej. I teraz już ja zaraz zacznę grać grę i już zaczynamy.
Bo nawet przeszłam jeden level.
Powiedziałam, że musiałem dokończyć obrazek. Tablet nam się tak często zawieszał. O jedną rundę dałam radę bez zawieszenia. Więc po prostu się zbiera kredki i każdą kredkę daje punkty na obraz i musi wyjść obraz. I ja w moim filmiku robię jeden obraz, Sensi 2 i Gosia jeden obraz. I obrazy zdecyduję, jak długo pogramy. I mamy teraz nadzieję, że mój tablet będzie bez problemu. O, i teraz znowu działa, Gosia, nie?
Mhm.
Dobrze, cieszę się bardzo, że działasz. Wcześniej naprawdę się zawiesił, że nic nie mogłam robić, nie? Po prostu nie umiałem na nim panować. Tu, o, bardzo daleko już jesteśmy na obrazku, a musimy się pospieszyć. Co Gosia też chce namalować obrazek Sensi 2. I nasze filmiki mogą być 15, maksymalnie 15 minut. Więc okej. Jak będzie za... Ale dam radę. Teraz już nie zawiesza, nie Gosia? Teraz już działa. Gosia?
No.
Gosia dała szuka inne gry na inne filmiki.
Właśnie.
Jeśli raz jeszcze tą grę, to daj się 30 łapek w górę, okej? Okej, się pytałem.
Co?
Dziękuję za odpowiedź. I zaraz kończymy tym obrazkiem. Co wy mi dajecie power, kochani? Gosia, co muszą zrobić? Jak nie zrobili? Zasubskrybować kanał i zostawić
Słupka.
i dzwoneczek.
No.
Tutaj widzicie, jak to się robi.
Tylko żeby kurwego nie miała.
Tua, buła, kuła, buła, taka duża dupa. Nic przed chwilą nie powiedziałem.
No, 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 no.
Wszystko jest wyzerowane, kochani. No. Kredki są kolegami moimi. O. Wow, my god. Ale ładny ten obrazek. Ojej! Chcemy dalej malować? O tak, chcemy dalej malować.
Zostaw łapkę górę. Żeby 30 łapek górę, zaraz przypominam. I następny filmik. A myślisz, kaktusiku gówniarzu, że Natanem wygrasz? Zakończyłam obrazek. Gosia, już dla siebie zaczynam obrazek na sens 2, jest to okej?
Okej.
Co mi jeszcze zostało kredek trochę. Okej, chcecie więcej widzieć? Co? I widzimy się w części 2.